Ja dałem ci świnie z wielkim love, bo ceny nic nie rosną. Jedyne co ci mogłem dać, to świnie z wielkim love. Ja dałem ci świnie z wielkim love, bo ceny nic nie rosną. Jedyne co ci mogłem dać, to świnie z wielkim love. We rolniczym dziale wszystko drogie jest. Hodowałbym świnie, to bym z głodu zdechł i takie tuczyłbym.
Także witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek, ja was witam w serii Bracia na Polskiej Farmie. Na wstępie tego materiału proszę was widzowie tutaj o zostawienie łapeczki w górę pod dzisiejszym materiałem, oczywiście pod wczorajszym zostawiliście 1300, także oczywiście lecimy po kolejny tutaj lepszy wynik, subika na kanale, bo widzowie brakuje niecałe jeszcze 100 subskrypcji i będziemy mieli 37, 36 tysięcy subskrypcji na tym kanale. Także zostaw suba, zostaw łapkę w górę, napisz hashtag, hashtagiem dzisiejszego odcinka będzie hashtag targi. Ja ci przypnę serduszko, tutaj macie 10 ostatnich subskrybentów tego kanału. Jeżeli ty, drogi widzę, coś się pojawi jako następny, to zostaw dzisiaj subika, ja postaram się na kolejnym odcinku wyświetlić. No i zapraszam was na grupę na Facebooku Szwagry Pipciu, link macie podane, oczywiście wszystko w opisie. I tak widzowie, jak tyle to brzmi, tak jak widzicie widzowie po miniaturce. Mamy dzisiaj widzowie targi rolnicze, jak widzicie przyszła piękna wiosna. Jesteśmy widzowie w pierwszym odcinku ze wiosny, w sezonie trzecim z Bracia Polskiej Farmie. Zaczynamy oczywiście kolejny sezon koszenia trawy, pszenicy, wszystkie widzowie tutaj związane prace polowe wiosenne oczywiście, nawozy, opryski, duperele, takie rzeczy, nie? No i co? Tak jak widzowie hashtag brzmi, hashtag targi. Dzisiaj widzowie zostałem zaproszenie oficjalnym z panem Pipciem na targi rolnicze w Woli Brodowskiej. Na targach rolniczych oczywiście odbędą się prezentacja maszyn, rozsiewacze, opryskiwacze, wszystkich tutaj maszyn dotyczących oczywiście prac wiosennych i ogólnie aurą wiosenną. Tak więc będzie można widzowie na targach rolniczych wykupić jedną maszynę. Więc dzisiaj tutaj przymierzamy się do kupna jednej maszyny, dodatkowo oczywiście kolejne nowe maszyny na Bracie Polskiej Farmie. Aktualny widzowie na stan konta wynosi 64 tysiące złotych. Tak więc będziemy mogli sobie widzowie coś zakupić na Bracie Polskiej Farmie. A co tak bardziej widzowie chcemy zakupić? No myślę, że tutaj widzowie trzeba zakupić rozsiewacz do nawozów, bo pola są przygotowane pod nawóz. A dzisiaj także widzowie z nami na odcinku jest jeszcze pan Pipciu. Witam pana.
Dajcie mi spokój, daj mi się załatwić, co ty kurwa?
Dobra.
Drzwiczki na nie otworzyć możesz.
Jak widzicie, nasza 60 widzowie 3 zostały tutaj rozwalone, aktualnie leży w takim stanie jak jest, stoi w takim stanie jak była na poprzednim odcinku.
To jest. Dyryguję dzisiaj w dzisiejszym odcinku.
Także widzicie, wygląda w takim stanie, matka jest widzowie rozwalona i tak samo tłumik wygięty tutaj w lewą stronę.
Pchajcie go.
Witam pana.
Dobry, dobry, ja z roboty przyjechałem. Pracę ogłoszenie. Siewdzi orkę będę dzisiaj robił. Na swoim gospodarce. Zlecenie dostałem na ciebie.
Siewi orkę to nie będziesz robił, bo i tak i tak trzeba kupić jeszcze rozsiewać, a i dzisiaj na targi zostałem zaproszenie oficjalne.
A ty w ogóle nagrywasz, bo ty się w ogóle nie nagrywasz, nie wiem, tu może takie se replaya robisz, nie wiem, co ty robisz.
No to tak, jak chodzę z kamery, to nagrywam.
No witam serdecznie w dzisiejszym odcinku, powiem ci tyle. Z roboty wróciłem elegancko, bo tylko tam widzowie gadali, nie ma mnie na odcinku, o, tam mówiliście, kiedy będę, kiedy Pipciu będzie na odcinku i teraz się znajduję właśnie na odcinku dzisiejszym. Bo kurwa gadaliście, że mnie na odcinku, nie wiem, pokaliście, że mnie nie ma, a teraz nagle z nienacka wyleciałem ze stodoły, można powiedzieć. O.
No to widzę łapeczkę w górę na pana Pipcia możecie zostawić.
I tyle serdecznie. No.
I słuchaj, sprawa jest taka, że...
No jest.
Bo ja dzisiaj planuję coś zakupić z tych targów rolniczych, co nie?
O. Ale widzisz, odwilż był, normalnie pogoda normalnie wiosną już normalnie jest.
No, bywa, odwilż jest, mamy połowę marca, także wiesz o co chodzi, nie?
Śniegu, a co, był śnieg fest? Bo mnie nie było, bo to wyjechałem.
No, troszeczkę zasypało, ale tam było tylko śniegu 3 dni.
O. I też zaglądałem, powiem ci, po tej gospodarce, powiem ci trochę złomu też się nazbierało, jak widzisz, o patrz, koła stare jeszcze są, nie wiezione.
O, troszeczkę, a to jak będzie przy okazji, to się wywiezie na złom.
No.
Dobra, słuchaj, chodź tutaj.
Ty po co to na tej gospie się zmieniło w ogóle? Bo mnie nie było.
No to BMW stuningowane i zakupiłem nowego Deutz-Fahra, no i tak to ogólnie to nic więcej się nie zmieniło.
No, widzę. Kurwa, jaka fura. Stara fura dopiero jest, kurwa.
No, to możesz do tego wsiadać, ja z tyłu będę, no to się ja będę jechał pierwszy, to będzie z tyłu jechał.
Szybko, szybko?
No tak, bo kawał drogi jeszcze mamy do jechania, to trzeba zaprezentować maszyny.
No tak szybko, kurwa. Ja nie... Co to będziesz prezentował? To nie ma nic prezentować, bierzesz, kurwa, i jedziesz. Belek trochę zostało trochę, mało, mało. To czy na wiosnę będzie też.
No ale widzowie przed oczywiście, ja nie pojadę widzowie takim wybrudzonym traktorem, bo sobie pomyślę jaki to widzowie rolnik jest.
Ty silnikiem jedziesz?
No ja jadę silnikiem, bo jadę coś zakupić do tego, to nie?
Ale jest mod pasażera? A później się nie wiem.
Nie ma. Dlatego mówię właśnie, żeby jechał BMW.
Ty... O. Kieszonka, jak widzicie, też odkryta jest, nie wiem, to widział, to widział, to na live był, to na live, bo tam już powiem wam, to wpadajcie na live, prawie codziennie są live'y, powiem wam, że trochę zbiliśmy czasu.
No, troszeczkę widzowie czasu żeśmy zbili, zostało nam widzowie około jeszcze 11 i 40 minut godzin. Także lecimy oczywiście widzowie, no co, kończymy oczywiście czas, a myślę, że w tym tygodniu jak najbardziej się widzowie postaramy i się skończy czas, nie?
O.
Dobra.
No to do dalszych to będziemy rozmawiać bardziej, jak w trasie będziemy rozmawiać, będziemy bardziej wybijać.
Dobra, to tak jak mówię, ty będziesz jechał za mną, a ja będę prowadził, bo ja w sumie wiem, gdzie jest lokalizacja. Zaprosili nas na to, bo powiedzieli coś takiego, że jesteśmy jedni z największych tutaj gospodarstwa rolnego w Woli Bródnowskiej, nie?
Jak? Rozwijam to. Że na bardziej się rozwijasz, bardziej gospodarkę powiększasz, tak?
No i tak, i że mamy ogólnie największy pracuje z tym rolnikiem, bo Indora nie zaprosili.
Okej.
<laughs>
Ja tym jechać mam? BMW?
No, możesz BM-ką jechać.
BMW.
Rolnika nie zaprosili, widzowie, rolnika Indora nie zaprosili z tego względu, wiecie dlaczego? Bo zauważyli, że ja prowadzę kanał na YouTubie. No i zobaczyli po prostu, co ten człowiek wyprawia tutaj u nas na serii i pomyśleli sobie, że nie ma takiej opcji, nie zaproszę go, widzowie, bo może czasem jakiś interes odwinąć i coś się może stać ogólnie na tych targach rolniczych, a tam zbytnio nie będzie ochroniarzy, także nie chcieli go, widzowie, wpuścić, nie?
O.
No.
Powiem ci stary, jak to kurwa na start szybki jest BMW. No taki nie jest jak wtedy myląco.
No bo tam ogólnie jest podrasowany, jest tuning zrobiony, powiem ci, że zapłaciłem 10 tysięcy mechanikowi Krzyśkowi Kubkowi, wiesz.
O. Słuchaj, powiem wam, że teraz, powiem wam, że te pola już trochę zeszły, kurwa, ale mamy zero nawożenia, jak widzicie, już kiełkuje, zielona jest wszędzie, faza pierwsza, tak można chyba powiedzieć. No i w dzierżawę tam wzięte pola są to te same i będziemy jeszcze w planach mieć do kupienia pola jakieś, bo tam mamy po tym borakach chyba tam mamy siać, tylko nie wiem, się zapytać, czy co będziemy siać, czy w co idziemy najlepiej, jaki biznes.
No i widzowie, przy okazji wam pokażę jeszcze jedno tutaj, jedno pole, jedną sprawę, którą żeśmy oglądali wczoraj na live'ie. Większość prawdopodobnie, którzy oglądali dzisiejszy odcinek, prawdopodobnie tego nie widzieli. To żeśmy, widzowie, z Pipcią ogarnęli, za chwilę wam pokażę. Aczkolwiek ta łąka, którą żeśmy skosili na live'ie, ten nieużytek, zaoraliśmy, widzowie, mamy dodatkowe tutaj hektar pola, które mamy tutaj połączone z tyłu za komisariatem, także mamy, widzowie, dosyć spore, widzowie, pole.
No.
Do zasiania, nie wiem, co tam chcecie, kukurydzę, słonecznik, buraki, ziemniaki.
Hektar? No.
Ty tam nie wierzę, bo to BMK nie ma co jechać, bo to progi jest obniżone.
No, chyba sportowa fura.
Już wam, widzowie, pokazuję. O, chodzi mi tutaj to po lewej, zobaczcie, widzowie, jak to ogólnie wygląda. Mamy teraz, widzowie, takie bardzo duże pole, takie jest ogarnięte teraz tutaj, jak widzicie, zakrzeszone takie, no takie zakrzeszone tutaj widzicie, drzewa postawione są tutaj.
Duże całe. Tylko, słuchaj, 30% jest tego nałożenia na tej ziemi, to powiem ci, czarna glina mu powinna być, kurwa, no to siać tutaj.
O, widzicie, nie? O.
No co powiem wam?
Widzicie, tak to mamy, widzowie, ogarnięte. Widzicie, o, takie pole mamy złączone teraz.
Ale, a wiecie co to w ogóle było? To nieużytek był, trawa taka zarośnięta, były krzaki, były tutaj, trawę skosiliśmy i mieliśmy z tego ten, w taśmę uwinęliśmy, trawę mieliśmy, belki.
No. Także możecie właśnie napisać, co najbardziej, widzowie, się opłaca tutaj, bo chodzi nam, widzowie, taki, no zarobek nam chodzi głównie, nie?
Zysk.
Na tej woli Brnowskiej tutaj, nie?
Zysk. Najlepiej.
No właśnie, dobra, widzowie, cofiemy do tyłu i jedziemy, widzowie, prosto na targi rolnicze.
Ale powiem ci tam, że na gospie kurwa strasznie tego gnoju mamy, kurwa, z tych cielaków, powiem ci, kurwa, gnoju też mamy. Gniówki to trochę jest, ale było, gniówka tylko wywieźliśmy na rzepak trochę nierealnie, ale dobra. W ogóle
No, na rzepak żeśmy, widzowie, gnojówkę wieźli, błąki żeśmy, widzowie, jedno mieli, to mamy, widzowie, to żeśmy już polali. Teraz, widzowie, na pewno będziemy się też szykować w kosiarkę, to w sumie mamy, widzowie, kosiarkę, także więcej kosiarki będziemy sobie zakopywać, mamy mesko, mamy po 60, mamy tego Sibroto.
kosi. Mhm. Ty. Ale Słuchaj, tam będzie, jakie tam będą maszyny? Takie wiosenne bardziej, takie magazyny czy...
Tak. Zapowiedzieli, że głównie jak tu jedziemy, to będą tam opryskiwacze, no takie wszystko, takie podprace polowe, kosiarki, nie kosiarki, no traktory jakieś ogólnie też będą i prawdopodobnie zakupimy sobie dzisiaj kolejną nową maszynkę, która będzie nam widzowie teraz potrzebna, czyli wiecie jaka, widzowie, rozsiewacz prawdopodobnie dzisiaj kupimy.
Niki? Nie wiem, wiadomo. Ale nie wiadomo jakie ceny tam będą, jak będą takie wysokie ceny, to ale słuchajcie, ale pod jaki ciągnik właśnie? Chyba nie widziałaś.
To ja myślę, widzowie, że kupujemy widzowie pod Doczwara, pod John Deere kupujemy, nie? Wiecie, widzowie, trzeba się powoli rozwijać, nie będziemy stali w miejscu, nie? Wiecie, o co chodzi, nie?
Tylko słuchaj, jeszcze ten paszowóz trzeba będzie załatwić, jakiś ten na kieszonkę, bo też nie będzie potrzebne, bo wiesz, pod krowę, wiesz. Też żeby to jakoś to wymieliło też.
No, dokładnie. Dobra, za chwilę tam się powoli rozpędzę, bo za chwilę będziemy widzowie skręcać, jak widzicie, prasa nam się ujrzała tutaj.
Kurwa.
O, tutaj widzowie zajeżdżamy.
To mało, myślałem, mała ta giełda ci powiem. Targowa. Myślałem, że będzie więcej. Nie wiem, czy to teraz zajechać, czy lepiej na pobocze gdzieś tu stanie, bo to jak będę klienty zajeżdżać. Tu gdzieś zajadę.
Ja sobie tutaj wycofię.
Tu gdzieś zajadę, o, tutaj stanę, u gościa jakiegoś. Tu on na poboczu stanę. Potem skąd jak ja to potem wyjadę stąd? Jep, lecimy kluczyki bierzemy.
To czekajcie, zajechałeś tutaj, to ja zajadę gdzieś indziej. Koguty wyłączę halogeny.
Gdzie? Może to nie ma parkingu, to trzeba gdzieś gdzie indziej stanąć najlepiej.
To ja sobie tutaj stanę.
Gdzie ty zajeżdżasz? Staną też kurwa w krzakach postawią. Dobra, może być tutaj. Bierz kluczyki.
Dobra, <laughs> dobra widzowie, idziemy.
Idziemy. No ale powiem ci, kurwa, maszynki FS. Ten objawili tutaj.
O, zobaczcie widzowie, no ale to takie o widzowie malutkie targi rolnicze, mówię widzowie, to takie głównie wystawili maszyny, to sobie widzowie na wiosnę, nie?
Sprzęty FS z daleka. No.
Widzicie. Zobaczcie, dwa traktory, tutaj jakieś przyczepy tam samozbierające.
Nie ma dużo. Plac, słuchaj. Powiem ci, taki plac nawet nie jest wyjęty, taki duży nie jest nawet.
No takie małe złąki zrobili, nie? Wyjeździli tutaj walcem.
O, jak widzieliście na live pytali się o ten, o New Hollanda tego niebieskiego. Też mieliśmy kupować.
No jest widzowie New Holland, jak widzicie.
Też mieliśmy kupować, ale to już mało, dużo kosztowało, nie wiem, kosztowało 200 tysięcy chyba.
Ta, no sporo widzowie kosztowo, miał być u nas na gospodarstwie, no ale widzicie, to jest naprawdę widzowie dużo bestii już, to jest widzowie za dużo dla nas, nie?
O.
Ten John Deere widzowie myślę, że kiedyś się pojawi na serii, myślę, taki o.
To co, po kolei będziemy wyceniać, patrzeć, kurwa.
No to po kolei widzowie lecimy, no co tu mamy? Widzowie prasa oczywiście belująca, Sipma, tutaj widzowie oczywiście nasza Polska Z279 łamane przez 1, widzicie, taka typowa Polska.
Czerwona, strzała, można tak powiedzieć.
Kiedyś widzieliście widzowie, ona mogła być na odcinku z prezentacji, ktoś tam ogólnie sprzedawał, wystawił na tym.
O. Stary, słuchaj, to kurwa lepiej by było fajnie, żeby było zamienić to ruską i polską mieć, sypnę.
No to się nie może być, wiesz czego, bo potem taśmą nie możemy owijać, bo to są inne belki.
Czego? Aha, to chyba, że da radę podmienić tam, czy nic rady XML-u czy coś.
Nie wiem, wiesz.
Ale to fajne by na tego, powiem ci, by pasowała taka czerwona.
No ta by była fajna, wiem, o, u niej nie wygląda, no ale mówię, ono jest właśnie problem z tymi belkami jest.
Po co? Ale po co by była fajna?
Po John Deere'a chyba.
A tu jeszcze jedno miejsce by było, miejsce, co to nie dali maszyny? Żeby się zmieściło.
Więc nic nie ma. Tutaj lecimy dalej. Opryskiwacz, powiem wam widzowie na kółkach już, powiem ci, że to jest większa maszynka już.
O. O.
No opryskiwacz jako taki widzowie mamy, nie?
Słuchajcie. Może na lato może kupimy, bo teraz na wiosnę to na razie nam nie za bardzo, bo wszystkim ten mały mamy taki, kurwa, ten bierdzik czy jak to nie wiem.
Powiem ci, ten biarski w sumie starczy chyba.
Ale ten to był dobry, porządny, by pod, nie wiem, pod John Deere'a albo pod Joyfara. Co myślisz?
Nie, pod 3PK, pod 3PK, to ma chyba 12.
Ile to metrów ma? 12 metrów, a licznik ma wszystko, patrz, elegancka, beczka elegancka, tak jak na goniówkę powiem ci.
No to tak, powiem wam, że to jest naprawdę fajny opryskiwacz, ale to jest duże dosyć, nie?
No to jak tak, będziemy tak pola jeszcze brać, tak i tak, bo to mamy się odwije, że nie stać w miejscu, to wiesz.
No to tak, no to opryskiwacz takiego nie mamy, my mamy oczywiście takiego tutaj, o, mamy tego malutkiego.
Chyba że ten pryskiwacz, ten ma dużo metrów, o.
O, ten ci powiem, że też jest super, no ten jak bardziej, ten, tak.
Ile ten ma litrów? Tamten ile miał litrów? Ten ma chyba pewno z...
Ten ma tysiaka na 100%.
A ten? Ten czerwony?
Ten może mieć 800.
Pod czepeka najlepiej.
To mogło jeszcze, może przodu nie będzie dźwigać.
Też.
Bo my mamy tego, 400.
No. No to tam powiem wam, że małe, jeszcze dokupimy pola, to trochę powiem ci, że będzie za małe moim zdaniem, nie wiem jak tobie teraz.
No, mamy widzowie ten, co ma 400, nie? Tu mamy widzowie Sipma Boryno, RN tysiaka, to widzowie chyba 1000 litrów wchodzi, ci powiem.
No to, no to taki zielony i fajny jest.
Gdzie? To nie ma szans tysiaka, to tylko chyba model tak pisze.
Ale pod czepeka by nie dała rady, by przód podniosło. Brawo też kurwa.
Nie, to chyba nie będzie, nie. I tu mamy widzowie ten rozsiewacz, który widzowie bardzo mnie interesuje do kupna, ten o.
Nie. O, słuchaj, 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 ale zajebisty, bo jest na kółkach, patrz. Można sobie jechać.
Albo może sobie ten by kupił.
No i takie ma tutaj te, ale nie wiem jaki rozwód ma. Na 12 metrów ma?
No chyba tak, widzowie, nie wiem w sumie, bo ja się widzowie zainteresowałem tym sprzętem.
Rozsiewacz. Wałek.
Tym o.
Wałek, to. Chyba że damy was do dyspozycji w komentarzach, to nie wiem. Jak wtedy było z tym, z czym to kupowałeś?
Ja kupię tym razem ja.
To chyba, że ty, no nie wiem, twoja decyzja będzie.
No nie wiem, musiałem wziąć ten, ale taki biedacki jest, taki zaspawany, kurwa zwykły.
A ile... Słuchaj, że tutaj nie ma cen, nie, jak widzicie cen nie ma, nie pokazuję tutaj jakie ceny mamy, ale...
Nie ma, ale za chwilę się powiem, ile kosztuje ten, a ile tamten.
W sklepie trzeba było patrzeć, ale wałek, moim zdaniem ten jest lepszy wałek.
No to Sipma Boryna kosztuje 13, 30 tysięcy.
Masywny, bo ten wiesz.
O kurwa mać.
A Sipta?
A no to Sipma Boryna kosztuje 13 tysięcy, a tamten 30 tysięcy, a ten 15. Jednak marka, nie?
To dużej różnicy nie ma moim cenowo.
15 tysięcy.
15?
Trochę jest.
Kurde, trochę lipa.
Powiem ci, że jest ogólnie sporo, ale widzicie widzowie, ta Sipma Boryno, powiem wam, że jest jedna z najlepszych, oczywiście ona ma, chodzi mi widzowie tutaj o firmę, nie? Powiem widzowie, że jest fajna.
Ale słuchaj. Słuchaj, jak kupisz, to już kurwa, żeby już na kupę lat było, nie, 10 razy byś nie wymieniał, wiesz o co chodzi. Bo jak to kupisz, to tutaj może zgnić to o, to trzeba, wiesz, już chować gdzieś, wiesz.
Dobra widzowie, będziemy widzowie profesjonalnie, będziemy widzowie za 30. Troszeczkę widzowie boli mnie budżet tutaj pieniężny.
Ale po co to by było?
To cokolwiek może być. Szypek, John Deere, Joy czwarto, wszystko mi pasować pod to.
Pod zielone, no, przypaka nie zapniesz chyba.
Tylko powiedz mi w ogóle ma ładowność. O, tysiaka ma, dobra, biorę i ma nawet do wapna.
Wow.
Dobra, biorę, widzowie. Sypa Bruno, dobra.
Ale słuchajcie, ale musicie najlepiej mieć do wapna, żeby było dwie funkcje od razu, nie? A tam to ma? To nie ma.
To nie ma, czekaj,
A. Czy też ma?
to nie ma.
No to trochę, to jest minus.
No to czyli widzowie odpada, czyli widzowie bierzemy to. Mamy tutaj Raucha.
Czekaj, zobaczymy, bo jeszcze po kolei idzie dalej.
Mamy Raucha, powiem wam tak, to jest w sumie też spoko.
Wow. Też, no.
Ile on kosztuje?
Ale też jest pojemność, porządny, jest szeroki, jest masywny, jak widzisz.
Uuu, Pipciu też 30, to trzeba pomyśleć, bo to też 30 ma. I możemy założyć nastawki.
Kurwa, mi się podoba tak. Podoba mi się ten zielony najbardziej i ten czerwony, ale ten czerwony to tak...
Kurwa mać, nie wiem, kurwa, on tyle samo kosztuje.
Mi dwa rozsiewacze nie możemy kupić, to wiadomo. Chyba że słuchaj, może Indor przyjedzie tutaj na targi, może by sobie kupił.
Powiem ci tak, wielkościowo to ten Sipma lepiej wygląda profesjonalnie, tego proporcje są lepsze do tego, do G4.
No, ale słuchaj. Chodzi o to, że jest plandeka na górze, na deszcz, jak będzie deszcz w drodze, to plandeka założy, a tu nie ma chyba plandeki.
Dobra, weźmiemy ten Sip Moryno, to w sumie ma większą budowność ten Rauch.
Ma? O, ma tutaj plandekę?
Nie.
Ale to bardziej jest Polska bardziej niż to Boryno, to nie jest Polska, co nie?
No. Tutaj widzowie mamy tego Raucha, Actis. Powiem wam tak, to jest naprawdę widzowie profesjonalny sprzęt, ale tutaj cena widzowie kosztuje 150 tysięcy złotych, widzowie to kosztuje.
Uuu. To czekaj, różnica sypne od... to wychodzi 15 koło, tak? Tak, jakoś 20.
Nie, to kosztuje 150, a to mamy 30, to mamy prąd stówkę, 120 nawet.
Oho, stówkę różnica. Ale ile chcesz tak na... Jaki budżet chcesz dać na rozsiewacz?
No to mówię ci, maksymalnie do 30 tysięcy mogę wydać, więcej nie.
Rozsiewacz. Aha, no dobra, ale to co takie temat tutaj? Z plastiku to zrobiłem?
No to nastawki, nie?
Ale wałek, powiem ci, słabe dali wałek, moim producenci dali.
No takie kurwa malutkie, to takie to wiesz chyba, nie?
Słabe dali.
Taki starodawny jeszcze.
Patrz, jakie tam są, widzisz, jakie masywne?
No. Powiem tak, to mi się podoba.
Co?
To bym chciał kupić kiedyś.
Pryskiwacz ten?
No.
Kurwa, powiem wam, że ten pryskiwacz, ten zielony, elegancki, ile on myśli litrów, myślisz?
O, ma chyba 1500.
A ten rozsiewacz miał?
Apollo Krukowiak.
A ten rozsiewacz miał chyba z 2 tony.
1500.
1500, to na więcej, to Sipta na lepiej. No nie wiem, zobaczymy, kurde.
Tipa ma tysiaka, a ten Rauch ma też 1500.
No początku. Poczekajcie, najpierw to na razie tutaj, potem wrócimy do tych rozsiewaczy.
No to zobacz, ten naprawdę pryskiwacz mi się podoba, kiedyś kupi na serii.
To jest jaki? Krakowiak.
Apollo.
Apollo. A koła, na dół, jak widzicie, na dużych kołach, nawet się nic nie zapadnie, wie, że błoto będzie, to ruszy. To tu jeszcze takiego ciekawego. Ale ile ma to rozkładanie? Nie wiem, ile to ma, dużo rozkładanie.
To ma chyba, powiem ci, 24 metry.
Kurwa, pak to jak zrobili, to na X zrobili, widzisz, bo inaczej nie da się to zrobić. Dobra, odznakowanie ma, kable ma, wszystko ma. Licznik ma tutaj.
Dobra, ale po co?
No.
Po co to by było najlepiej było?
No to my się podwiększam sprzętem tego John Deere'a, mamy tego naszego tutaj Deczwara.
No. Dobra, to mamy tak, kosiarkę.
No, kosiarkę co będziemy tu postawić, taką samą mamy.
Taką samą. Powiem wam, że jest, można kupować. Moim śmiało.
No. RCW starodawne, takie zwyczajne.
Wapno.
Lecimy dalej. To mnie interesuje, ale to widzowie chyba trzeba mieć naprawdę gigantyczny kurwa już traktor.
O. Jaka moc myślisz potrzebowania jest 300? 200 koni?
250, 200?
Ale to tylko, ale to masz tak, to masz dwa zestawy, bo to jest naprzód, tak?
Nie, to macie na tył to jest jeszcze no.
Kurdeka. Czerwona strzała. Mi się to podoba, jakby mieli łąki szli, wiesz, w trawę. Na razie w kukurydzę będziemy szli, albo w buraki.
No.
Produkcja pójdzie.
To mamy sobie zgrabiareczkę, powiem tak, fajna zgrabiareczka, jak dla nas troszeczkę delikatnie może za mała, albo w sumie w sam raz nawet.
Co ja mówię, w kukurydzę też będziemy szli, to jest prawda, produkcja.
To ci powiem, że to jest w sumie spoko.
Trzon. No spoko, ale to kurwa taki...
No nie powiem, że nie, fajna jest.
Zbierareczka. Jaka to jest? Jaka to ta sama firma co to?
Pottinger.
Pottinger. Moim zdaniem może kiedyś jeszcze przyszło. A ta kosiarka to bym brał, ale kurde.
No to jest kosiarka kuchna, to jest beczka.
Czego? Ale nie ma do czego zapiąć.
No.
<laughs> Właśnie kurwa kuchnia. Dobra, duża taka szeroka robota.
To jakaś tutaj kosiarka, nie znam w sumie firmy, to jakiś Tinas, jakiś Tinas.
Ale to jest taka sama kosiarka jak kurwa ta z Plandeco tamta, o co to mieliśmy.
No to ta, w sumie ta sama, no. Tutaj jak widzisz jest ten do kukurydzy.
O, właśnie.
To jest taki sam jak pożyczałem od tej, od Grażynki.
Właśnie. Mieliśmy w kukurydzę iść i trzeba siewnik zainwestować.
No.
Jaki? Właśnie, kurwa, do kukurydzy mówiłeś, bo ty nie zasiejemy takie, co mamy Amazonką.
No nie.
Właśnie, a to by było dobre.
No mi się wydaje, że to było w sam raz.
Ile to kosztuje? Nie wiesz, ile to może kosztować.
To takie ja miałem z 8000.
8000. Właśnie,
Tu mamy sobie siewnik Amazonkę, nie będziemy wstali, bo takie to już mamy. Tutaj zwykły, tutaj siewnik Ferdylanda, taki malutki, zwyczajny.
podobny. Chyba, że...
Tutaj masz to jeszcze.
O. Chyba, że ten mały kupimy siewnik. Kukurydzy.
Powiem ci, że troszeczkę trzeba mieć tutaj koni mechanicznych, żeby to ogólnie podpiąć.
Najpierw zobaczymy. Wiesz. Słuchaj. Słuchaj, jak będzie jakiś zysk dobry z kukurydzy, no to potem wymienimy na większy, bo to jest ile?
No to da, no to dobra, kupiłem tutaj pierwszy tamten, potem ten.
3-metrowy. Mi się zdaje, że na razie by nam starczyło taki tym mały na razie, moim zdaniem. Tu się nasiona daje, chyba sypie. Zaprawa, tutaj, co to można tutaj? Znaczniki ma, do oddzielania, wałek porządny, instalacja jest. Tutaj jakiś licznik. Moim zdaniem to by było super na gospodarkę na razie.
No, tu taka to jest zwyczajna, jakaś tutaj taka zgrabiareczka.
Średnio to widzę. To by mi się nie podobało, taki cykl.
Praska oczywiście tutaj jakieś żeśmy pracowali, jakieś żeśmy kupowali, metal facha sokółka.
Też fajna nawet. Duża, szeroka.
No i tu mamy widzowie, tutaj mamy widzowie besty już, kronę.
O kurde.
Kronę.
Widzowie, to by było krona dobre, kurwa, jakby mieli dużo hektarów.
Kronę Koprima.
Ale duże pola.
No i elegancko.
Na dwóch ośkach widzicie, widzowie, tutaj na dwa koła.
No dwa koła to już jest, to człowieku ciągnik porządny, co nie?
Dobra, i co? Zostało nam tutaj te sprzęty. No to New Holanda mi prezentowali, Eurobossa, mamy to widzowie Pottingera, oczywiście to przyczepa zbierająca, widzowie, nam się przyda.
O. O. Też. Powiem wam, na razie nam jakieś parzone 2, 3 sprzęty, 4 nawet potrzebujemy na gospodarkę. Chyba na wiosnę albo na lato wyjdzie. To tak będzie, przyczepa zbierająca będzie potrzebna, będziemy się zaglądać. Rozsiewać to teraz trzeba będzie kupić i co to jeszcze? I do kukurydzy i paszowóz chyba tak naprawdę to wychodzi teraz.
No.
To potrzebujące, tak można powiedzieć.
Dobra, to co widzowie, to mam przestawione to ogólnie, tak jak widzicie.
Ale słuchaj, moim zdaniem przyczepa zbierająca przydałaby się z tego mniejsza. Taka polska, taka byłaby taka polska, co nie?
No bo w sumie ta spoko jest.
Tak. Ta albo jeszcze ta jest, nie wiem, tutaj taka też jest żelazna.
Ale taka typowa, taka blaszana, kurwa.
Szalo, taka zabudowana to też.
Dobra, to co? To który widzowie rozsiewać? Ten, kurwa, to Sipma, czy...
A John Deere. Wow. Słuchaj, jeszcze John Deere ma, jak widzicie, jeszcze John Deere'a tutaj mamy. Bliźniaka. To nie?
To tak, to po prostu przestawiałem.
Też jest dobry, porządny, powiem ci.
Jakieś...
Ile może mieć koni? Z 200?
To coś może mieć koło dwusetki, no.
No kiedyś może kupimy, jak nas będzie stać, a na razie to bida z tymi pieniędzmi.
No więc tak, tutaj mamy to Sip Moryno i mamy tutaj tego Raucha.
To co by z tego odpadało? To jest problem.
Proporcjonalnie lepiej mi się podoba Sipma, bo będzie lepiej wyglądać pod ten większy traktor. Podjadę, zobaczę.
Moim zdaniem, słuchaj, co twoim zdaniem najlepiej ładniejszy wygląda z tego wykonania, wiesz, modelowo, wiesz o co chodzi.
To Sipma.
Sipta, da?
No.
Moim zdaniem ten kurwa, jak to się nazywa, ten z brązowym. Ten kolor mi nie pasuje mi.
To tamto to jest bez marki.
Bez marki. No lepiej no markę. No moim zdaniem najpopularniejsza jest Sipta. Bo to możesz dostać na testy czasami kiedyś, może wiesz. Od tej firmy.
Dobra, pokaż nam proporcjonalnie, jak to ogólnie wygląda.
Podjedź, dobra, stój, stój. Dobra, zapniemy tu. Tu nie ma, nie, o kurda, klapka. Trzeba wszystkie zapinać i patrzeć, jak pasuje pod to. Powiem ci, na szerokość ciągnika kołami jest na równo. Chodź sobie zobacz z tyłu, jak to wygląda. Wysiadnij, zobacz, patrz. Jak to myślisz? Pasuje? Pod tego Joyfara?
No, troszkę dużo jest. Chuj.
Dużo, ale moim zdaniem lepiej to wygląda, moim zdaniem, nie wiem. Co myślisz?
Dzisiaj traktor za duży jest.
Jak to prawie na równo jest?
To bardziej lepiej od 3PK ci powiem, wiesz.
Celowo. Patrzcie, PK, kurwa, zależy.
Dobra, weź odczep.
My nawozy mamy chyba polifoskę jakąś albo coś. Czy trzeba będzie biny kupować? I ładować na przyczepę.
Biny można, wiesz.
No to trzeba będzie może gdzieś załatwić, może gdzieś będzie.
Patrz, a to będzie najlepiej napasować tutaj.
A to jak będzie postawić polkę? Zapnij to. Dobra, dobra, stój. Ale moim zdaniem wałek jest tragiczny, kurwa. Nam trzeba masywny, patrz, jak to po to wygląda, kurwa, jak?
O! To widzowie pasuje, nie? To widzowie pasuje.
No.
Znak jest z tyłu. Nie, znak z tyłu jest, to nie wiem, kurde.
To widzowie pasuje jak najbardziej. Bo ten Rauch to już w ogóle odpada, to jest małe.
Ale moim zdaniem Sipta nie ma zaczepu z tyłu, a to ma z tyłu jakiś zaczep. To coś podciągnąć albo coś, wiesz o co chodzi. Kilipkę albo coś podciągnąć. Dawaj dalej.
No i co, do tego w ogóle Raucha tak nie podpijam czerwonego i tamtego go na końcu mogę podpiąć.
O, to mi się podoba. To nastawki zajebiste ma. Bo to ma ta, widzisz, o kurde, jak ty jedziesz, tylko zaraz uszkodzisz i będziesz płacił.
O, to pasuje najlepiej.
O.
No to tak.
Tak, kurwa, tylko pieniędzy trzeba chyba na ratę wziąć.
No ale popatrz, że to kosztuje, chłopie, jak to wysoko podniosło, kurwa.
Stówka? Stówka?
150 około.
Mhm, 150, kurde, no nie wiem.
To w ogóle odpada.
Chyba, że nazbierać, kurde, i kupić to.
Nie, dobra widzowie, my jesteśmy potrzeby, widzowie. Dobra widzowie, ja biorę to Sipmę Boryno.
Ale to ma dobre, bo to ma dwa te gniazda do sypania, widzisz?
Dobra widzowie, ja biorę to.
I co, i ci nie interesuje ta Sipna, co nie? Nie bierzesz tamtego brązowego?
Nie.
Pewny jesteś?
Ta lepiej to wygląda.
A jak kupisz, to już potem, kurwa, na parę sezonów będzie. To nie wiem.
No to tak, przecież to ma duży rozsiew.
Ile to ma?
Zaraz ci powiem.
To trzeba teraz do sklepu sprawdzić i zapłacić, kurwa, temu gościowi. Gościa na razie nie ma tutaj, co nie?
O, elegancko.
Żeby mu w łapę dać. Chyba kontem zapłacimy, co nie, Mietkowski?
No chyba prawdopodobnie tak. 20
Co 20?
metrów rozsiewu.
20 metrów. A tam to ile miał ten brązowy, to chciałeś kupować?
Rauch miał 18, ten brązowy miał 24.
Jak brązowy 24 miał?
No.
20. To prawie można powiedzieć, takie pole, kurwa, hektarowe to bierze prawie na dwa razy. 3. No. Nie wiem, nie wiem. A pokaż tę klapę, otwórz. Co zobaczę, czekaj, jak tu się klapa otwiera. Pokaż, jak to z tyłu wygląda. Też ma dwa gniazda, też ma, no. Do sypania, tu i tu można sypać. No zrabiacz dobry jest moim zdaniem. Tu jest jakiś sikacz. A to tego nie włączę, bo nie ma nawozu, to nie sprawdzimy. No tu jest. Rureczki idą. Tylko tutaj też jest nawózek, można, wiesz, schować sobie, namagazynować. To teraz trzeba dbać na te maszyny. Tamte maszyny tak musimy powyciągać, bo to jest wiosna. I już tu będzie trawę będzie nakosić, ale to już na razie nie, bo to już rośnie tak i tak. Wszystkie maszyny trzeba z tego wyciągnąć, co nie? Bo to już po zimie jest. Moim zdaniem zima była krótka, co nie?
No. Dobra widzowie, także Sipmę żeśmy widzowie zakupili, ten kto się zgadza, łapeczkę staje po dzisiejszym nowym odcinkiem oczywiście, subika na kanale możecie stawić, polecimy aktualnie po 36 tysięcy, napiszcie hashtag targi i w dzisiejszym odcinku ze mną wystąpił Pipciu.
No, chyba szpec, kurwa, <laughs> o tym maszyn. No, do zobaczenia w następnych chyba odcinkach. Zobaczymy, prace polowe będą, może Jackson wleci, albo Indor wleci, to śledźcie kanał i zobaczenia, heja!
Także trzymajcie się mordeczki, do kolejnego odcinka już niebawem, także trzymajcie się i nara!